2 lipca 2021 roku zameldowałem o tych działaniach dowódcy Wojsk Obrony Terytorialnej. Jest to dowód numer 5. Nie zatrzymał on nielegalnych działań. 14 lipca 2021 roku złożyłem zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa. Jest to dowód numer 17. Prokuratura odmówiła wszczęcia śledztwa. 27 lipca 2021 roku wystąpiłem w Sejmie podczas posiedzenia Parlamentarnego Zespołu do Spraw Bezpieczeństwa Szczepień Ochronnych Dzieci i Dorosłych, sygnalizując publicznie o naruszeniach prawa. Jest to dowód numer 6 oraz dowód numer 14. Podczas posiedzenia Parlamentarnego Zespołu wspomniałem o żołnierzu z 21. Brygady Strzelców Podhalańskich w Rzeszowie, starszym szeregowym Grzegorzu Olechu. 13 kwietnia umarł w kilka dni od przyjęcia preparatu przeciwko COVID-19. Podczas kolejnego posiedzenia tego zespołu w dniu 13 sierpnia 2021 roku wystąpili państwo Bednarscy, rodzice żołnierza Tomasza Bednarskiego, który 22 kwietnia 2021 roku został zaszczepiony w jednostce wojskowej we Wrocławiu. Po tygodniu trafił do szpitala z zakrzepicą płuc, dysfunkcją nerek, następnie doszło u niego do martwicy jelita cienkiego. Zgłoszono niepożądany odczyn po szczepieniu. Były to przesłanki do mojego działania w stanie wyższej konieczności w celu uchylenia bezpośredniego zagrożenia praw i wolności, także ochrony życia i zdrowia wielu ludzi. Wykładnia i stosowanie przepisów prawa polskiego powinna być zawsze dokonywana z uwzględnieniem i w świetle Konstytucji RP. W związku z tym, w kontekście szczepień ochronnych przeciwko chorobie COVID-19 doszło do złamania artykułu 31 Konstytucji RP. Każdy ma obowiązek szanować prawa i wolności innych, czyli także podwładnych, a zwłaszcza nikogo nie wolno zmuszać do tego, co nie jest nakazane prawem. Wytyczne szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, ustawa o Urzędzie Ministra Obrony Narodowej, czy też ustawa o służbie wojskowej żołnierzy zawodowych i towarzyszące im rozporządzenia nie dawały jakichkolwiek podstaw do wymagania przez zwierzchników, czy też przełożonych żołnierzy zaszczepienia się przez żołnierzy przeciwko COVID-19, różnicowania ich praw w oparciu o kryterium zaszczepienia, zasięgania informacji o zaszczepieniu, stosowania jakichkolwiek nacisków czy zachęt na zaszczepienie. Zgodnie z prawem szczepienia można jedynie zalecić, nie nakazać, ale samo zalecanie nie leży w kompetencji żadnego dowódcy. To uprawnienie przysługuje fakultatywnie Głównemu Inspektorowi Sanitarnemu Wojska Polskiego poprzez ewentualną zmianę programu szczepień ochronnych. Każda z tych szczepionek w czasie mojego wystąpienia w Sejmie znajdowała się w fazie badań klinicznych, czyli spełniała definicję eksperymentu medycznego. Wywieranie jakichkolwiek nacisków w kierunku wzięcia udziału przez żołnierzy w eksperymencie medycznym jest wręcz sprzeczne z artykułem 23a ustęp 1 punkt 3 ustawy z dnia 5 grudnia 1996 roku o zawodach lekarza i lekarza dentysty, zgodnie z którym, cytuję, zabrania się przeprowadzania eksperymentu badawczego na żołnierzu i innej osobie pozostającej w zależności hierarchicznej, ograniczającej swobodę dobrowolnego wyrażania zgody. Koniec cytatu.
Taki był stan prawny i faktyczny na rok 2021, w którym zasygnalizowałem naruszenia prawa. W dniu 26 kwietnia 2023 roku Sąd Najwyższy wydał uchwałę z mocą zasady prawnej, orzekając niekonstytucyjność rozporządzeń wydawanych podczas ogłoszonego stanu epidemii. Stanowić może ona praktyczny test sprawdzający, czy sędziowie i inne organy, cytuję, przestrzegają zasady podległości Konstytucji RP jako najwyższemu prawu Rzeczypospolitej Polskiej, czy też preferują podległość interesom władzy godzącej w konstytucyjne prawa własnych obywateli pod pretekstem zapobiegania epidemii. Obserwując, czy niniejsza uchwała jest respektowana w praktyce sądów powszechnych i innych organów państwa, obywatele będą mogli naocznie przekonać się, którzy indywidualni sędziowie, jak również które organy rzeczywiście respektują prawa konstytucyjne, przynależne nie tylko obywatelom Rzeczypospolitej Polskiej, a którzy akceptują bezprawne ograniczanie tych praw przez organy władzy. Koniec cytatu.